Witamy w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, nauczycielem, którego służba skupia się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace. And now, here's Andrew.
A teraz oddajemy głos Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w naszym wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
You know, during this time of the year, you're hearing this phrase a lot, and it's a quotation from Luke chapter two, verse fourteen, that says, "Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill towards men.
O tej porze roku często słychać cytat z Ewangelii Łukasza dwa czternaście, gdzie jest napisane: Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój wobec ludzi dobra wola.
And I've based this teaching that I've been doing for the last two weeks.
To jest trzeci tydzień mojego nauczania, które nazwałem Wojna się skończyła.
I'm now into my third week of teaching on a subject that I entitled, The War is Over.
Oparłem je o ten werset.
And I've based it on that verse. And here's what I would really like to accomplish, is that every time you hear somebody say, peace on earth, goodwill towards men, instead of taking it the way most people do, that it's talking about peace among men, this is talking about peace from God towards men.
Chciałbym, żebyś, słysząc słowa pokój na ziemi wobec ludzi dobra wola, nie myślał o tym, że chodzi o pokój między ludźmi. Chodzi o pokój od Boga względem ludzi.
There had been a war between God and man over the issue of sin.
Ze względu na problem grzechu między Bogiem a ludźmi toczyła się wojna.
There had been hostility.
Trwała wrogość, Bóg karał grzech i wylewał swój gniew, ale kiedy Jezus przyszedł, ci aniołowie wiedzieli, jakie znaczenie ma to, że Bóg stał się człowiekiem.
God had been punishing sin and releasing His wrath upon sin. And when Jesus came, the angels knew the significance of God becoming man. They knew that Jesus was born to die.
On, oni wiedzieli, że Jezus urodził się, aby umrzeć i wziąć nasze grzechy.
He was born to take our sins, and they were prophetically praising God that when the atonement was made, when the price was paid, that this war between God and man would be over.
Oni wychwalali Boga proroczo za to, że kiedy ofiara zostanie złożona i cena zapłacona, wojna między Bogiem i ludźmi zostanie zakończona.
Actually, even though it wasn't consummated and the debt paid until Jesus died, it says that the law and the prophets were until John.
Chociaż wtedy to jeszcze się nie wypełniło i dług nie został spłacony aż do śmierci Jezusa, to jednak jest napisane, że prawo i prorocy byli aż do Jana Chrzciciela.
The law, was which released the wrath of God, was only given until the time that Jesus came.
Prawo, które wyzwalało Boży gniew, obowiązywało tylko do czasu przyjścia Jezusa.
And when Jesus was here on this earth, He was operating under mercy and grace that the Old Testament law didn't allow.
Kiedy Jezus był na tej ziemi, postępował w miłosierdziu i łasce, na co prawo Starego Testamentu nie zezwalało.
It says in Second Corinthians chapter five and verse nineteen, it says that God was in Christ reconciling the world unto Himself, not imputing men's trespasses unto them.
W drugim liście do Koryntian pięć dziewiętnaście jest napisane: Bóg bowiem był w Chrystusie, jednając świat z samym sobą, nie poczytując ludziom ich grzechów i nam powierzył to słowo pojednania.
The Old Testament law did impute men's trespasses unto them.
Prawo Starego Testamentu przypisywało ludziom ich upadki, ale kiedy Jezus się urodził, Bóg przestał używać prawa względem ludzi.
And so when Jesus came, when He was born, the law ceased to be the way that God dealt with men.
Ponownie zaczął postępować z nimi w miłosierdziu, tak jak to miało miejsce zanim nadał prawo.
He was dealing with them again in mercy, the way that He did before the law was given. And then, of course, when Jesus died and was resurrected from the dead, He brought in a new covenant that was superior to the old covenant.
Kiedy Jezus zmarł i zmartwychwstał, wniósł nowe przymierze, które jest wyższe od Starego Przymierza, które różni się tym, że za nasze grzechy już została złożona ofiara.
And one of the great differences is that our sins have already been atoned for. They've already been paid for.
One już są spłacone.
You know, I said some things right there that that's a mouthful.
Powiedziałem teraz coś, co jest wielkie.
This is different than the way that the vast majority of Christians today believe.
Coś, co jest inne od tego, w co dzisiaj wierzy większość chrześcijan.
They believe that Jesus paid a portion of our debt, but that we still also have to suffer for our sins.
Większość wierzy, że Jezus spłacił tylko część naszego długu i że my teraz musimy cierpieć za nasze grzechy.
I will admit this, That there is suffering associated with sin, but it's not from God.
Przyznam, że z grzechem powiązane jest cierpienie, ale ono nie pochodzi od Boga.
God's wrath was placed upon Jesus.
Boży gniew został wylany na Jezusa.
God is not punishing you for your sin.
Bóg nie karze cię za twoje grzechy.
God is not withdrawing from you because of your sins.
Bóg od ciebie nie odsuwa się ze względu na twoje grzechy.
God is looking at you through Jesus, and your sins have been paid for, past, present, and even future tense sins.
Bóg patrzy na ciebie przez Jezusa i twoje grzechy zostały już spłacone, przeszłe, teraźniejsze, a nawet przyszłe grzechy.
I know that some of you think that that's impossible.
Wiem, że niektórzy uważacie, że to niemożliwe.
I've never heard of such a thing.
Nigdy o czymś takim nie słyszałem.
How could God pay for a sin that I hadn't even committed yet?
Jak Bóg może zapłacić za grzech, którego jeszcze nie popełniłem?
You better pray that He can, because He only died for our sins one time two thousand years ago, before you were ever born and before you had ever committed sin.
Lepiej się módl, żeby mógł, ponieważ On umarł tylko raz za twoje grzechy dwa tysiące lat temu, zanim się urodziłeś i zanim w ogóle zgrzeszyłeś. Jeśli Bóg nie może wybaczyć grzechu przed popełnieniem go, to ani ty, ani ja nie możemy być zbawieni, ponieważ On już nie umiera za nasze grzechy.
If God can't forgive a sin before you commit it, then you and I can't be saved, because He is not dying for our sins now. He is not making atonement for us now.
On już nie składa siebie w ofierze.
This atonement was made for the entire human race two thousand years ago, and it paid for all sins that were before that time, but it also paid for all sins after that time, including you and me and any future generations.
Ta ofiara została złożona za całą ludzkość dwa tysiące lat temu i zapłaciła za wszystkie grzechy, które były wcześniej oraz te, które zostały dokonane później, włączając w to ciebie, mnie i przyszłe pokolenia.
Sin has been paid for.
Grzech został zapłacony i wykażę to na podstawie Pisma Świętego.
And I'm gonna make that point through Scripture. And, um, I know that there's a lot of people that just, they don't care.
Wiem, że jest wielu ludzi, których to nie obchodzi.
They aren't gonna let the Word get in the way of what they believe.
Nie pozwolą, aby Słowo Boże przeszkodziło im wierzyć w to, co wierzą.
There's people that believe that every time you sin, you gotta go confess that sin, and you gotta get that sin under the blood.
Są ludzie, którzy wierzą, że zawsze, kiedy zgrzeszą, muszą wyznać ten grzech i oddać go pod krew Jezusa.
And if you don't, the most restrictive, the most, uh, punishing interpretation is that if you don't confess every single sin and get it under the blood, and if you were to die with an unconfessed sin in your life, that you would go to hell.
Najostrzejsza wersja tej koncepcji polega na tym, że jeśli nie wyznasz każdego grzechu i nie oddasz go pod krew, to pójdziesz do piekła, jeśli umrzesz z niewyznanym grzechem. To najostrzejsza opcja.
That's the most restrictive, but the same concept, just with less penalty, is that you won't die and go to hell.
Mniej ostra polega na tym, że nie pójdziesz do piekła, kiedy umrzesz.
You just won't be able to receive from God.
Po prostu nic od Boga nie dostaniesz.
God won't answer your prayers if you got sin in your life.
Jeśli masz grzech w swoim życiu, to Bóg nie odpowie na twoje modlitwy, Bóg cię nie użyje, Bóg jest tobą zniesmaczony, nie będzie miał z tobą relacji.
God won't use you if you've got sin in your life. He's displeased with you. He won't fellowship with you. That's the exact same principle with just lesser consequences.
To dokładnie ta sama zasada, ale z mniejszymi konsekwencjami.
You know, if I really believed that, then the moment you got born again, I'd just kill you.
Gdybym naprawdę w to wierzył, to zabiłbym cię w chwili, w której narodziłeś się na nowo.
I might go to hell, but that's the only way you'd ever get to heaven.
Ja bym poszedł do piekła, ale to byłby jedyny sposób, żebyś ty trafił do nieba.
If you had to have every sin confessed to either be saved or to have any relationship with God and have God use you, I can guarantee you, you are never gonna be totally pure and have everything completely confessed and everything done just right.
Jeśli trzeba mieć wyznany każdy grzech, żeby mieć zbawienie lub żeby mieć jakąkolwiek relację z Bogiem, albo żeby Bóg mógł cię użyć, to zapewniam cię, że nigdy nie będziesz w stanie wyznać wszystkiego i być w porządku.
That's not true. All of us sin and come short constantly.
To nieprawda. Wszyscy zgrzeszyliśmy i mamy braki.
You know, in James chapter four, verse seventeen, therefore to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin.
W liście Jakuba cztery siedemnaście czytamy: kto więc umie dobrze czynić, a nie czyni, popełnia grzech.
So my point is, sin is not only when you transgress a commandment and you do something wrong.
Grzech to nie tylko złamanie przykazania i zrobienie czegoś złego.
But according to James four seventeen, sin is when you should be doing something good and you fail to do it.
Według tego fragmentu grzechem jest niezrobienie czegoś dobrego, kiedy powinieneś to zrobić.
If you use this Bible definition of sin, James four seventeen, to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin.
Jeśli do zdefiniowania grzechu użyjesz tego fragmentu, kto więc umie dobrze czynić, a nie czyni, popełnia grzech, to nie ma takiej osoby, która ogląda ten program, która nie grzeszy.
If you use this as a definition of sin, there's not a person watching this program who doesn't Sin. We all fail to be as good as we should be.
Nikt z nas nie jest tak dobry, jak powinien.
We all get self-centered and we start thinking about ourselves, and here's somebody right next to us who's suffering.
Każdy z nas czasami skupia się na sobie i myśli o sobie, a obok nas może stać cierpiąca osoba.
And the Lord told us that we are supposed to not look only on the things of ourselves, but we're supposed to look on the things of others.
Pan nam powiedział, że nie powinniśmy baczyć tylko na siebie, ale także na innych.
We're supposed to lay down our life.
Powinniśmy umieć poświęcić swoje życie.
No greater love hath any man than this, that he lay down his life for his friends.
Nie ma większej miłości nad tę, kiedy ktoś kładzie swoje życie za swoich przyjaciół.
There are those of us that pass by people every day who need our help.
Niektórzy z nas codziennie mijają ludzi, którzy potrzebują naszej pomocy.
We have our mate, our children, people at work, and, and we're the point I'm making is all of us, according to the, this, this definition, are falling short of God's perfect standard.
Nasz współmałżonek, nasze dzieci, ludzie w pracy. Chcę powiedzieć, że według tej definicji wszystkim brakuje, by osiągnąć doskonały Boży standard.
If you believe that you cannot have any sin in your life and have relationship with God, well, then it's impossible for you to have relationship with God because you constantly fall short of being the perfect person that God wants us to be.
Jeśli myślisz, że aby mieć relację z Bogiem nie możesz mieć grzechu w swoim życiu, to dla ciebie relacja z Bogiem jest niemożliwa, ponieważ nieustannie zawodzisz w byciu doskonałą osobą, jaką Bóg chce, żebyś był.
And that's the very reason that many of you aren't experiencing God's blessing and joy and peace is because your own heart is condemning you.
Wielu z was nie doświadcza Bożego błogosławieństwa i dobroci, ponieważ potępia was wasze serce.
You have a wrong concept that God only loves you when you are worth loving.
Masz złą koncepcję, że Bóg kocha cię tylko wtedy, kiedy jesteś wart kochania.
And I'm telling you, you are not worth loving.
Wiem, że to zgorszy wielu ludzi, ponieważ porównujesz się z innymi i chcesz powiedzieć: chwileczkę, jestem bardzo dobrą osobą.
<laughs> Which I know that that offends a lot of people because, again, you are comparing yourself with other people and say, wait a minute, I'm a very good person. But what you've got to do is compare yourself with what God intended you to be.
Powinieneś porównywać się z tym, jakim powinieneś być według Bożego założenia.
Romans chapter three, verse twenty-three says, all have sinned and come short of the glory of God.
List do Rzymian trzy dwadzieścia trzy mówi, że wszyscy zgrzeszyli i zabrakło im chwały Boga.
It didn't say all have sinned and come short of the standard of the church.
Nie czytamy tam, że wszyscy zgrzeszyli i nie sprostali standardom Kościoła.
All have sinned and come short of Andrew Wommack or something else.
Wszyscy zgrzeszyli i nie sprostali Andrew Wommackowi czy komuś innemu.
The glory of God is talking about Jesus.
Chwała Boża, czyli Jezus.
And what God compares us to is not some other human being who also is messing up and doing things wrong.
Bóg nie porównuje nas z jakimś człowiekiem, który także wszystko źle robi, przy którym wypadamy wystarczająco dobrze i żyjemy naprawdę w świętości.
And so relatively, you are in a good position. You are really living holy. God compares you to Jesus.
Bóg porównuje cię z Jezusem i nie ma osoby oglądającej ten program, która sprostała standardom Jezusa i jest taka, jaką Jezus chciałby ją widzieć.
And there's not a person watching this program that hasn't fallen and come short of the standard of Jesus and what Jesus wants you to be. So none of us are worthy.
Tak więc nikt z nas nie jest godny.
None of us are good people if we compare ourselves with Jesus.
Nikt z nas nie jest dobrą osobą, jeśli porównamy się z Jezusem.
We've all sinned and come short of that perfect standard.
Wszyscy zgrzeszyliśmy i nie dosięgamy do tego doskonałego standardu i potrzebujemy Zbawiciela.
And we need a Savior. And the good news is we've got one.
Dobra wiadomość jest taka, że go mamy.
The war is over. God is not imputing your sins unto you.
Wojna się skończyła, Bóg nie zalicza ci twoich grzechów.
He imputed them unto Jesus, and you can have relationship with God without any fear of rejection, punishment, displeasure, because God placed every bit of His wrath upon His Son, the Lord Jesus Christ.
On zaliczył je Jezusowi i możesz mieć relację z Bogiem bez lęku przed odrzuceniem, karą czy niezadowoleniem, ponieważ Bóg umieścił cały swój gniew na swoim Synu, na Panu Jezusie Chrystusie.
Man, that's good news.
To jest dobra wiadomość. To wiadomość prawie zbyt dobra, żeby była prawdziwa, ale ona jest zupełnie prawdziwa.
That's nearly too good to be true news, but it's all true. What I want to begin to do this week is to share with you a concept that most people do not have.
W tym tygodniu chciałbym podzielić się z Tobą koncepcją, której większość chrześcijan nie posiada.
Christians believe that when they got born again, that God forgave their sins because they confessed Jesus as their Lord.
Większość chrześcijan wierzy, że Bóg wybaczył im grzechy, kiedy narodzili się na nowo.
And they believe that everything that's in the past is forgiven.
Ponieważ wyznali Jezusa swoim Panem, wierzą, że wszystko z przeszłości zostało przebaczone.
But then it's like God cleaned them off.
Wygląda to tak, jakby Bóg ich postawił na nogi, oczyścił, ustawił we właściwym kierunku i powiedział: a teraz żyj w świętości.
He stood them up, cleaned them off, pointed them in the right direction and said, now live holy. And so they are trying to live holy, and to the degree that they do everything right, well, then they feel that God is pleased with them.
Tak więc próbują żyć w świętości i kiedy w pewnym stopniu postępują właściwie, wtedy czują, że Bóg jest z nich zadowolony.
But when they mess up, they feel like it's a brand new infraction against the Lord, that it's uh, you become a sinner all over again, and that you've got to go before the Lord and get that sin confessed in order to have God have anything to do with you.
Ale kiedy coś pójdzie nie tak, myślą, że popełnili nowe wykroczenie przeciwko Panu i że znów stali się grzesznikami. Myślą, że muszą przyjść do Pana i wyznać ten grzech, żeby Bóg ponownie chciał mieć z nimi cokolwiek wspólnego.
That is not true.
To nieprawda.
When the Lord forgave you, He didn't just forgive the past sins, but He forgave everything you will ever do in your future.
Kiedy Pan ci przebaczył, przebaczył ci nie tylko przeszłe grzechy, ale także przebaczył ci wszystko, co zrobisz w przyszłości.
He forgave past, present, and future sins when you got born again.
Kiedy narodziłeś się na nowo, Bóg przebaczył ci przeszłe, teraźniejsze i przyszłe grzechy.
And again, I know that there's many people that are rejecting what I'm saying right now because this is not what you've taught and taught.
Wiem, że jest wiele osób, które odrzucają to, co teraz mówię, ponieważ były inaczej nauczane, ale spójrz, co mówi Biblia.
But look at what the Bible says.
Miałem pewnych znajomych, rozmawiałem kiedyś z nimi i mówili, jak ludzie mogą w to wierzyć?
You know, I had some friends of mine, I was talking to them one time, and they were just saying, how can people believe this? And I just heard this come out of me.
I te słowa po prostu ze mnie wyszły.
I believe it was God inspired me.
Wierzę, że natchnął mnie Bóg.
I said, well, the sad fact is most people don't let the Bible get in the way of what they believe.
Smutnym jest fakt, że większość ludzi nie pozwala Biblii wtrącić się w to, w co wierzą.
And sadly, that's true.
Niestety to prawda.
Jesus said that traditions and doctrines of men make the word of none effect.
Jezus powiedział, że tradycje i ludzkie doktryny czynią Słowo Boże nieefektywnym.
But I pray that you make the decision that's listed over in Romans three four, where it says, let God be true and every man a liar.
Modlę się, żebyś podjął decyzję, która jest wymieniona w liście do Rzymian, trzeci rozdział, czwarty werset. Niech Bóg będzie prawdomówny, a każdy człowiek kłamcą.
You need to let God's word be true and your religious doctrines and teachings be a lie.
Musisz pozwolić Słowu Bożemu być prawdą, a swoim religijnym doktrynom i naukom być kłamstwem.
You need to go by what God's word says.
Musisz wybrać to, co mówi Słowo Boże.
I'm praying that the Word of God will get in your way.
Modlę się, żeby Słowo Boże weszło ci w drogę.
I'm praying that you will listen to the rest of this and receive these truths and find out that God has forgiven all of your sin, past, present, and future.
Modlę się, żebyś posłuchał do końca i przyjął te prawdy, odkrywając, że Bóg przebaczył już wszystkie twoje grzechy, przeszłe, teraźniejsze i przyszłe.
In Hebrews chapter nine, I wish I had time to put all of this in its context, but the whole book of Hebrews is written to people who had been Christians, or not Christians, that wouldn't be the right word.
Chciałbym mieć czas, żeby omówić kontekst całego listu, ale list do Hebrajczyków został napisany do chrześcijan, którzy, chrześcijanie to niewłaściwe słowo, do ludzi, którzy byli Żydami odnoszącymi się do Boga według starotestamentowego prawa, którzy później narodzili się na nowo, stali się chrześcijanami, ale nadal mieszali starotestamentowy judaizm, starotestamentowe prawo z nowotestamentowym chrześcijaństwem.
They had been Jews relating to God under the Old Testament law. But then they had gotten born again, became Christians, but they were still mixing the Old Testament Judaism, the Old Testament law, with the New Testament Christianity. And the book of Hebrews was written to get them out of this Jewish type of Christianity.
List do Hebrajczyków został napisany po to, żeby wyciągnąć ich z tego judeo-chrześcijaństwa.
Now that statement right there is offensive to many people today because there is a movement and many people are trying to go back to Jewish Christianity.
Już samo to stwierdzenie jest dzisiaj obraźliwe dla wielu ludzi, ponieważ istnieje pewien ruch, w którym wielu ludzi próbuje powrócić do judeo-chrześcijaństwa.
That is not true. They are the Old Testament Jewish traditions, the laws, the rituals, wearing these prayer shawls and doing all of this stuff, that is not part of the Christian tradition.
To nieprawda. Starotestamentowe żydowskie tradycje, prawa i rytuały, noszenie szala modlitewnego i tym podobne, to nie jest częścią chrześcijańskiej tradycji.
That is a Jewish tradition, and we need a break from that, and we need to go on into true Christianity.
To jest żydowska tradycja i potrzebujemy się od niej uwolnić, przechodząc w prawdziwe chrześcijaństwo.
And so the whole Book of Hebrews is making this point, talking about that Jesus is the greatest manifestation and communication that God ever gave to the human race, and that Jesus is now our high priest.
Tak więc cały list do Hebrajczyków mówi o tym, Jezus jest największą manifestacją i przesłaniem, jakie Bóg kiedykolwiek dał ludzkości, a ten Jezus jest teraz naszym arcykapłanem.
In Hebrews chapter seven, it makes a huge point about Jesus being our high priest, because Jesus didn't come from the Levitical line where the Old Testament law said the high priest had to come from.
List do Hebrajczyków, rozdział siódmy, to duża rozprawa o tym, że Jezus jest naszym arcykapłanem, ponieważ nie wywodzi się on z rodowodu Lewitów, z którego arcykapłan musiał się wywodzić według prawa Starego Testamentu.
He came from the line of Judah.
On pochodził z rodowodu Judy, więc nie mógłby być naszym arcykapłanem.
And so he could not be our high priest if Christianity and Judaism were somehow or another married together, because he violates this uh, principle of him being a, a Levite.
Gdyby chrześcijaństwo i judaizm były ze sobą w jakiś sposób połączone, to naruszałoby zasadę pochodzenia z rodu Lewitów.
And it says in Hebrews chapter seven, since there is a change in the priesthood, there must also be a change in the law.
W liście do Hebrajczyków, rozdział siódmy, jest też napisane, że skoro nastąpiła zmiana w kapłaństwie, musi nastąpić także zmiana w prawie.
And then Hebrews chapter eight talks about the new covenant, and it goes over to Jeremiah chapter thirty-one and takes these scriptures that were prophesied in the Old Testament, that there was coming a new covenant, and he says that that new covenant is Christianity.
List do Hebrajczyków, rozdział ósmy mówi o nowym przymierzu, powołując się na Księgę Jeremiasza, rozdział trzeci i do pism Starego Testamentu. Mówiły one o tym, że ma nastąpić nowe przymierze, a ten fragment mówi, że tym nowym przymierzem jest chrześcijaństwo.
It's this relationship with God based on what Jesus did and not on our performance.
To relacja z Bogiem na podstawie tego, co zrobił Jezus, a nie na podstawie naszych dokonań.
And it even makes statements that the Old Testament law is ready to pass away.
Czytamy tam nawet, że prawo Starego Testamentu jest gotowe, aby odejść.
It is weak. It is unprofitable, that it's incompatible.
Ono jest słabe, ono jest niekorzystne i nieadekwatne.
Under this new covenant, God is going to be merciful to sin and unrighteousness.
Pod tym nowym przymierzem Bóg będzie miłosierny dla grzechu i niesprawiedliwości.
He will remember them no more. Those are radical statements that would never have flown under the Old Testament law.
Nie będzie ich więcej pamiętał. To są radykalne stwierdzenia, które nigdy by nie miały miejsca pod prawem Starego Testamentu.
And so in chapter nine, he, be, he continues all of this, and he's making contrast between the way it was done in the Old Testament versus the way it was done in the New Testament.
W rozdziale dziewiątym autor pokazuje różnicę pomiędzy tym, jak było w Starym Testamencie, a jak jest w Nowym Testamencie.
And specifically in chapter nine, he begins to start talking about that the Old Testament sacrifices for sin had to be made over and over and over again because they were only types and shadows.
Rozdział dziewiąty mówi o tym, że starotestamentowe ofiary za nasz grzech musiały być składane nieustannie, ponieważ były one tylko typami i cieniami. One nigdy nie spłacały grzechu, to było tylko symboliczne.
They never did atone for sin.
One nie miały mocy zbawczej.
It was only symbolic. It had no true saving power. But in contrast, when Jesus came, Jesus wasn't symbolic.
Ale kiedy przyszedł Jezus, On nie był tylko symbolem. On był barankiem Bożym, który zapłacił za grzechy całego świata i aż pięć razy w rozdziale dziewiątym jest powiedziane, że Jezus wszedł do Bożej obecności tylko raz,
This was the Lamb of God that paid for the sins of the whole world. And there are five times in Hebrews chapter nine that he makes the point that Jesus only entered into the presence of God one time and applied his blood one time and obtained eternal redemption and eternal inheritance for us.
że użył swojej krwi tylko raz, dzięki czemu uzyskał dla nas wieczne odkupienie i wieczne dziedzictwo.
That's the point that's being made.
O tym tam jest mowa.
And if you understand this, then there has to be a total change in the way that the average Christian looks at their relationship with God.
Kiedy przeciętny chrześcijanin to zrozumie, musi nastąpić u niego zmiana w postrzeganiu relacji z Bogiem i tego, co się dzieje, kiedy chrześcijanin zgrzeszy.
And what happens when a Christian sins? The re- traditional view is that you've got to go and get that sin atoned for again.
Tradycyjny pogląd mówi, że musisz zapłacić za ten grzech, tymczasem Pismo Święte mówi, że za ten grzech już zapłacono poprzez ofiarę Jezusa, która została złożona dwa tysiące lat temu.
But the scripture is saying that no, that sin was atoned for by through the offering of Jesus, which took place two thousand years ago. It's Already under the blood, it's already forgiven, and you have eternal redemption and eternal inheritance.
Ten grzech już jest pod przykryciem krwi. On już jest przebaczony, a ty masz wieczne odkupienie i wieczne dziedzictwo.
So that's what the book of Hebrews is talking about in Hebrews chapter nine.
O tym mówi list do Hebrajczyków.
But into the second went the high priest alone once every year, not without blood, which he offered for himself and for the errors of the people.
List do Hebrajczyków, dziewiąty rozdział, siódmy werset. Do drugiej zaś raz w roku tylko sam najwyższy kapłan, i to nie bez krwi, którą ofiaruje za siebie i za grzechy niewiedzy ludu.
The Holy Ghost, this signifying that the way into the holiest of all was not yet made manifest, while as the first tabernacle was yet standing, which was a figure for the time then present, in which were offered both gifts and sacrifices that could not make him that did the service perfect as pertaining to the conscience.
W ten sposób Duch Święty pokazuje, że jeszcze nie została objawiona droga do miejsca najświętszego, dopóki jeszcze stał pierwszy przybytek. Był on obrazem na tamten czas, a składano w nim dary i ofiary, które nie mogą uczynić doskonałym w sumieniu tego, który pełni służbę Bożą.
The Old Testament sacrifices were only symbolic.
Starotestamentowe ofiary były tylko symbolem.
They did not solve the problem.
One nie rozwiązywały problemu, a głównym problemem było to, że nie rozprawiały się z naszym sumieniem.
And the main problem was that it, it was just, it didn't deal with our conscience. We lived with a sin consciousness and a sense of unworthiness.
Żyliśmy ze świadomością grzechu i bycia niegodnym.
And sad to say, this is a tragedy, but the average Christian today still lives with the same sin consciousness that Old Testament saints did, because they do not understand the completeness of the atonement that was made for our sins.
Smutne i tragiczne jest to, że dzisiaj przeciętny chrześcijanin nadal żyje z tą samą świadomością grzechu, w jakiej żyli święci Starego Testamentu, ponieważ nie rozumie on pełni odkupienia, które zostało złożone za nasze grzechy.
They think it only atoned for our sins up until the point where we accept Jesus, and then every time we sin afterwards, it's a new transgression.
Myśli, że ta ofiara zapłaciła za nasze grzechy tylko do chwili, w której przyjęliśmy Jezusa, a później każdy następny grzech jest nowym przestępstwem.
Our sins have to be uh, purged again.
Myśli, że nasze grzechy muszą być ponownie oczyszczane.
In a sense, we have to be born again, again.
W pewnym sensie musimy narodzić się na nowo, na nowo.
We have to come back and repent all over again. We don't understand that Jesus has once and for all dealt with sin.
Musimy wracać i ponownie pokutować. Nie rozumiemy, że Jezus rozprawił się z grzechem raz na zawsze.
So in a sense, most New Testament Christians are still living under the Old Testament attitude where their conscience is defiled.
Tak więc w pewnym sensie większość nowotestamentowych chrześcijan nadal żyje, mając postawę Starego Testamentu, w której ich sumienie jest skażone.
In verse ten it says, which stood, these uh, sacrifices and uh, all of these symbolism, which stood only in meats and drinks and divers washings and carnal ordinances imposed on them until the time of Reformation.
W wersecie dziesiątym czytamy, że te wszystkie ofiary i cały symbolizm, który polegał tylko na pokarmach, napojach i różnych obmyciach i przepisach cielesnych nałożonych aż do czasu naprawy.
Verse eleven, but Christ, being come a high priest of good things to come by a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, not of this building, neither by the blood of goats and calves, but by his own blood, he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us.
Lecz Chrystus, gdy przyszedł jako najwyższy kapłan dóbr przyszłych przez większy i doskonalszy przybytek nieuczyniony ręką, to jest nienależący do tego budynku, ani nie przez krew kozłów i cieląt, ale przez własną krew wszedł raz do miejsca najświętszego, zdobywszy wieczne odkupienie.
Boy, the emphasis here is on the once.
Nacisk tutaj jest położony na frazę raz, co pokazuje kontrast pomiędzy tym, jak się to odbywało w Starym Testamencie.
And again, it's making a contrast between the way it was done in the Old Testament. In the Old Testament, they had a morning sacrifice.
W Starym Testamencie składano poranne i wieczorne ofiary.
They had an evening sacrifice. Every time you sinned, you had to have a sacrifice to pay for that.
Za każdy grzech musiałeś złożyć ofiarę, żeby go spłacić, a później raz w roku arcykapłan wchodził z inną ofiarą, aby zapłacić za grzechy całego narodu, żeby zakryć wszystkie grzechy, z których nie zdawano sobie nawet sprawy.
And then one time a year, the high priest went in with another sacrifice to just pay for the sins of the whole nation, to pay for all of the sins that we weren't even aware of, and to just cover everything else. There Was a constant flowing of blood.
Odbywało się nieustanne przelewanie krwi, odbywało się nieustanne zabieranie życia, ponieważ ludzie nieustannie grzeszyli, więc nieustannie były składane ofiary.
There was a constant giving of life because we were constantly sinning, and so therefore there were sacrifices over and over and over. But in the New Testament, this is saying that Christ entered in by his own blood once, once into the holy place.
Ale tutaj czytamy, że w Nowym Testamencie Chrystus wszedł ze swoją krwią do miejsca Najświętszego tylko raz. On nie kropi swoją krwią na nowo.
He is not reapplying his blood. For a person to be born again today, Jesus does not have to die for you because he's already died.
Jezus nie musi umierać znowu za kogoś, kto dzisiaj narodził się na nowo, ponieważ On już to zrobił. On już zapłacił za twoje grzechy.
He's already paid for your sins. He died two thousand years ago before you ever existed, before you had ever committed a sin.
Zmarł dwa tysiące lat temu, zanim zaistniałeś, zanim w ogóle zgrzeszyłeś. Jezus zapłacił za grzechy całej ludzkości, przeszłe, teraźniejsze i przyszłe.
Jesus paid for your sins in advance. He paid for the sins of the whole human race, past, present, and future. He entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us.
On wszedł raz do miejsca Najświętszego, uzyskując dla nas wieczne odkupienie.
If words mean anything, this says that we got eternal redemption, not just momentary redemption, partial redemption until the next time we sin, and then we're unredeemed again, and we've got to get that sin under the blood and get redeemed all over again.
Jeżeli słowa mają jakiekolwiek znaczenie, to tutaj jest powiedziane, że mamy wieczne odkupienie, a nie tymczasowe, częściowe aż do następnego grzechu, po którym znów jesteśmy straceni i znów musimy oddać ten grzech pod krew, aby zostać na nowo odkupieni.
There is no such thing as being born again, again, and again, and again, and over and over and over.
Nie ma czegoś takiego jak narodzenie się na nowo, na nowo, na nowo i jeszcze raz na nowo.
You get born again one time, and God bought eternal redemption.
Rodzisz się na nowo raz i Bóg wykupił dla ciebie wieczne odkupienie.
According to Ephesians chapter one and Colossians chapter one, the word redemption, it says the forgiveness of our redemption, that is the forgiveness of our sins.
Według listu do Efezjan rozdział pierwszy i listu do Kolosan rozdział pierwszy słowo odkupienie oznacza przebaczenie grzechów.
It defines redemption.
Tam jest zdefiniowane odkupienie.
Redemption is the forgiveness of your sins. So when it says that we have received eternal redemption, this is saying that we have received eternal forgiveness of our sins.
Odkupienie to przebaczenie twoich grzechów. Kiedy czytamy, że otrzymaliśmy wieczne odkupienie, chodzi o to, że otrzymaliśmy wieczne przebaczenie naszych grzechów.
Our sins were forgiven through one sacrifice, and that sacrifice being applied one time.
Nasze grzechy zostały przebaczone przez jedną ofiarę, którą złożono tylko raz.
When a person gets born again, the Lord doesn't take his blood and, and make an atonement for their sins, and then they receive salvation.
Kiedy ktoś rodzi się na nowo, Pan nie składa znowu swojej krwi w ofierze za grzechy tej osoby, aby mogła przyjąć zbawienie. On złożył ofiarę za nasze grzechy dwa tysiące lat temu.
He made an atonement for our sins two thousand years ago, before we were ever born.
Zanim w ogóle się urodziliśmy, On złożył ofiarę za grzechy całej ludzkości.
He made an atonement for the sins of the whole human race. First John chapter two, verse two says that Jesus is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for the sins of the whole world.
W pierwszym liście Jana dwa dwa czytamy: i On jest przebłaganiem za nasze grzechy, a nie tylko za nasze, lecz także za grzechy całego świata.
He didn't just die for Christians.
On nie umarł tylko za chrześcijan.
He doesn't just die for you at the moment that you need to be born again and you come to Him and confess Jesus as your Lord.
On nie umarł za ciebie wtedy, kiedy potrzebowałeś narodzić się na nowo i wyznałeś Jezusa swoim Panem. On umarł za twoje grzechy dwa tysiące lat temu.
He died for your sins two thousand years ago. Sins were already paid for.
Grzechy zostały już zapłacone.
That doesn't mean that you were already saved, but sins were paid for.
To nie oznacza, że zostałeś już wtedy zbawiony, ale grzechy zostały zapłacone.
You had to accept that payment. And the way you accept that payment is by making Jesus your Lord.
Musiałeś zaakceptować tę zapłatę, a zrobiłeś to wtedy, kiedy uczyniłeś Jezusa swoim Panem.
Romans chapter ten, verse nine says, if you will confess with your mouth the Lord Jesus, that's more than just saying the word.
W liście do Rzymian dziesięć dziewięć czytamy, że jeżeli wyznasz swoimi ustami Pana Jezusa, to coś więcej niż wypowiedzenie słowa.
This means you are turning your life over to Him.
To oznacza, że naprawdę oddajesz Mu swoje życie, chociaż nie oznacza, że zrobisz to perfekcyjnie.
Not that you'll do it perfectly. You won't do it perfectly, but you have to be willing to make Him Lord.
Nie zrobisz tego perfekcyjnie, ale musisz chcieć uczynić Go Panem.
And you will make mistakes, but that has to be Your commitment to Him to be Lord.
Będziesz popełniać błędy, ale musisz się Mu oddać jako swojemu Panu.
If you will confess Him as Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, then you shall be saved.
Jeśli ustami wyznasz Go Panem i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony, bo sercem człowiek wierzy ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje ku zbawieniu.
For with the heart man believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Każdy, kto wezwie imienia Pana, będzie zbawiony.
Whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved.
To są obietnice Boga. On już zapłacił za twoje grzechy, ale musisz tę zapłatę przyjąć poprzez wiarę w to, czego dokonał Jezus.
Those are the promises of God. He's already paid for your sins, but you have to accept that payment by putting faith in what Jesus has done. You know, if you have never done that before,
Jeśli nigdy wcześniej tego nie zrobiłeś, to wiedz, że dzielę się z tobą dobrą nowiną, tą samą dobrą nowiną, o której śpiewali aniołowie dwa tysiące lat temu.
I'm sharing the good news with you, the same good news that those angels sang about two thousand years ago. Glory to God in the highest, and on earth peace from God towards man.
Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój wobec ludzi dobra wola. Możesz to dzisiaj przyjąć.
You can accept this today.
Mamy ludzi w naszym centrum telefonicznym, do których możesz zadzwonić.
We've got people standing by at our phone center, and you could call them, and not only could you get these materials that I'm offering, but you could have them pray with you, and they will explain to you exactly what the Lord was saying that it takes for you to receive this salvation.
Nie tylko po to, żeby zdobyć oferowane dzisiaj materiały, ale możesz poprosić, żeby się z tobą pomodlili. Oni ci dokładnie wyjaśnią, co potrzebujesz zrobić, aby przyjąć zbawienie. Mogą się z tobą pomodlić i możesz w jednej chwili narodzić się na nowo.
They could pray a prayer, and you can be born again instantly. You can be born from above.
Możesz narodzić się z góry.
You can have all of your sins that have already been paid for.
Możesz przyjąć przebaczenie grzechów, za które już została dokonana zapłata.
You could receive that forgiveness. You could receive this mercy of God, and you could receive Him living on the inside of you.
Możesz przyjąć miłosierdzie Boże i przyjąć Go, aby w tobie zamieszkał.
It would totally transform your life.
To zupełnie przemieni twoje życie.
If you've never done that, I encourage you to do it.
Jeśli nigdy tego nie zrobiłeś, zachęcam cię do tego.
We've got a number on your screen, and you need to call that number and not only ask for the materials, but you need to ask for someone to pray with you and make Jesus your Lord.
Na swoim ekranie widzisz w tej chwili numer, na który możesz zadzwonić, aby nie tylko zamówić materiały, ale też poprosić kogoś, kto się z tobą pomodli, abyś uczynił Jezusa swoim Panem.
If you'll do that, it'll transform you.
Jeśli to zrobisz, doznasz przemiany.
And I've got a little booklet that I want to give you that will explain what true salvation is.
Mam małą książeczkę, która wyjaśni ci, czym jest prawdziwe zbawienie, wyjaśni ci także chrzest w Duchu Świętym.
It will explain about the baptism of the Holy Spirit. It would be a blessing.
To będzie błogosławieństwem. Tak więc numer jest na ekranie.
So we've got that number on your screen. I encourage you to call and to pray with someone.
Zachęcam cię, żebyś zadzwonił i pomodlił się z kimś.
Also, don't forget these materials.
Nie zapomnij też o tych materiałach.
I've got the C Ds entitled The War Is Over.
Mam płyty C D, Wojna się skończyła. Jest ich pięć.
There's five of them.
Mamy też D V D z odcinkami tego programu oraz książkę Wojna się skończyła.
There's also D V Ds that were taken from television.
Jest także podręcznik.
And then I have this book, uh, entitled The War Is Over, and also this study guide.
Wszystkie te rzeczy są dla ciebie dostępne i mówię ci, że to są naprawdę potężne prawdy.
All of these things are available to you, and I tell you, these are powerful, powerful truths.
Mam jeszcze wiele do powiedzenia, więc jutro będę kontynuował ten temat w programie Prawda Ewangelii.
I've got a lot more to share, so listen in again tomorrow as we continue the gospel truth.
Książka Wojna się skończyła jest dostępna w języku polskim. Możesz ją zdobyć, dzwoniąc do nas pod numer czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem lub wchodząc na naszą stronę internetową a w m polska kropka com, zakładka sklep. Znajdziesz tam również więcej nauczań wideo oraz artykułów Andrew, które zachęcą i zbudują Twoją wiarę.
Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.
I would like to encourage you to get this book entitled, The War is Over.
Chciałbym Cię zachęcić, żebyś zdobył książkę pod tytułem Wojna się skończyła.
We have this translated into Polish, and I tell you, this is one of my favorite things to teach on.
Mamy ją w języku polskim. To jeden z moich ulubionych tematów nauczania.
People are confused, and they think that when God came, He came to bring peace between men.
Ludzie mają zamieszanie i myślą, że kiedy Bóg przyszedł, to przyszedł po to, żeby zaprowadzić pokój między ludźmi.
But Jesus said He didn't come to bring peace between men.
Ale Jezus powiedział, że nie przyszedł przynieść pokój między ludźmi, przyszedł zaprowadzić pokój między Bogiem a nami.
He came to bring peace between God and us. The war between God and us is over because Jesus paid the price.
Wojna między Bogiem a nami skończyła się, bo Jezus zapłacił tę cenę.
This is the gospel in a nutshell.
To jest sedno Ewangelii, zapewniam, że będziesz naprawdę błogosławiony.
I tell you, it will really bless you, so check it out. My book entitled, The War is Over.
Sprawdź więc moją książkę Wojna się skończyła i zdobądź swoją kopię już dziś.
Make sure that you get a copy today.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do czwartku od godziny dwunastej do osiemnastej trzydzieści z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem lub napisz na info małpa a w m polska kropka com.